Rozdział drugi. Siedząc w samochodzie w drodze do szpitala na Sobieskiego, Ewa czuła się zaskakująco lekko. Zupełnie jak na urlopie, pomyślała zdziwiona własnym samopoczuciem. Listopad tego roku był bardzo ciepły. Można było niemal wygrzewać się na słońcu. Niektórzy przechodnie nie mieli kurtek ani płaszczy, a gdy podnosili głowy, słońce odbijało się w ich okularach przeciwsłonecznych, jak gdyby ktoś cofnął czas do końcówki lata. Ta sprawa jest wyjątkowa, pomyślała Ewa. Wydział kryminalny rzadko ma do czynienia z dochodzeniem, które nie rozpoczynałoby się od oglądania mniej lub bardziej pokiereszowanych zwłok. Każde zdanie kojarzyło się jej dotąd z zapachem prosektorium wyłożonego białymi kafelkami, jak sklepy mięsne, które pamiętała z dzieciństwa. Ewa oparła głowę o zagłówek, na twarzy poczuła podmuch wiatru. Z pomiędzy ostatnich liści, które zostały na drzewach, wyglądało niebieskie, jasne niebo. Przyjechała jak zawsze za wcześnie. Zostało jeszcze pół godziny. Postanowiła poczekać w miłej restauracji na skraju parku. Mogła oglądać stąd migoczące w słońcu złote liście i jasne alejki pełne spacerowiczów. Pełna sielanka, pomyślała. Położyła teczkę obok filiżanki z kawą i postanowiła raz jeszcze przejrzeć materiał, z którym tu przyjechała. Niezbyt wiele tu informacji, ale dobre i to. Opis własny pacjentki 374 /11 /08.
I'm blonde, about 5 feet 8 inches tall, approximately 22 years old, and I weigh 55 kilograms. I guess I'm quite pretty. I've got 3 tattoos. There's an eagle on my left upper arm and a